Firma Colian jest jednym z głównych producentów napoi, przypraw, jak i słodyczy w kraju i za granicą.
Dla firmy Colian dostarczyliśmy system transportu automatycznego, który z wszystkich linii produkcyjnych przetransportowuje palety w formie palet D H P, parami bądź euro do magazynu wyrobów gotowych. Zadaniem naszego systemu jest odbiór palet oraz kontrola jakości e, poprzez sprawdzenie nośnika, odchylenia od pionu, tak żeby każda paleta spełniała restrykcyjne wymagania jakościowe, jakie są im stawiane przez maga-, automatyczny magazyn wyrobów gotowych. Każda z tych palet jest transportowana w zależności od ciągu i miejsca jej destynacji i skąd ona pochodzi, poprzez transport pionowy, takie jak windy, transportery poziome, przenośniki rolkowe, łańcuchowe oraz skrzyżowania. Cały ten system umożliwia kontrolę jakości, ręczne poprawianie palet, które tego wymagają i zbieranie danych dotyczących procesu produkcyjnego. Palety, które zostały zabezpieczone w formie dwóch palet D H P postawionych na jednej palecie matce w postaci palety euro, są dodatkowo zabezpieczone poprzez owinięcie folią stretch oraz naklejenie nowej etykiety logistycznej, która je-, znajduje też swoje odwzorowanie w systemie nadrzędnym firmy Colian.
Pomogło nam to usprawnić przepływ wyrobu gotowego, czyli napoi, które produkujemy bezpośrednio z linii w obszar magazynu wysokiego składowania w pełnym automacie. Co za tym idzie, dużym wyzwaniem dla nas było połączenie bieżącej produkcji, realizacji planów produkcyjnych, szczególnie w sezonie, gdzie dla nas jest to bardzo istotny czas. I na tą chwilę mamy jedną linię produkcyjną połączoną bezpośrednio z tym ciągiem logistycznym. Docelowo pozostałe linie również mają być wpięte i to nam pozwoli na to, żeby przekształcić, przekwalifikować pozostałych operatorów, którzy są operatorami wózków widłowych, do tego, żeby podnosili swoje kompetencje, kwalifikacje i stali się operatorami, którzy umią obsłużyć panel sterowniczy i wszystko, co jest związane dzisiaj z bieżącą obsługą komputerów i stacji.
Wszystkie te zadania na etap, przeprowadzone na etapie projektowym oraz przygotowania inwestycji skutkowały tym, jak będzie ona wyglądać już na samym końcu. Zawsze staramy się mocno ym, angażować w etap przygotowania, tak aby nie było niepotrzebnych y, niespodzianek już na obszarze realizacyjnym.
Biorąc pod uwagę, co zastaliśmy tutaj przed wprowadzaniem tego ciągu logistycznego, ile pracy wykonywali bezpośrednio pracownicy fizycznie przy pomocy wózków, takie rozwiązanie jest idealne w tego rodzaju y, zakładach produkcyjnych, ponieważ no, usprawnia proces płynnej wydajności i y, produkcji.
Na etapie przygotowania wiedzieliśmy, jakie będą dalsze kroki, jeżeli chodzi o rozbudowę tego systemu, jak on będzie skalowalny y, Tak aby osiągnąć ten stopień automatyzacji w trakcie dokładania nowych linii rozlewniczych w firmie Colian i podłączania ich w systemie automatycznym do istniejącego układu, który już stanowi serce systemu pomiędzy produkcją a magazynem.